Mondex wystawia się od wielu lat już na targach w Poznaniu, e, coraz większymi stoiskami, ponieważ jesteśmy bardzo zadowoleni z tych targów, z frekwencji na stoisku i z tego, że klienci chwalą e, stoisko, chwalą produkty i że chętnie do nas wracają. Mam nadzieję, że będą wracali też na przyszłych edycjach. A zajmujemy się głównie wyposażeniem wnętrz, dekoracjami, e, porcelaną. E, Staramy się takie mieć produkty trendowe, modne w danym sezonie i zawsze te trendy pokazujemy tutaj w Poznaniu. W tym roku nastąpił powrót do natury. E, Pokazujemy wiele naturalnych dekoracji, wykonanych na przykład z hiacynta wodnego. E, Modne są teraz takie styl boho. E, I z tym też tutaj staramy się już troszeczkę pokazywać e, te trendy naszym e, odwiedzającym. Mamy wielu odwiedzających głównie z Polski, ale w tym roku też pojawili się e, klienci z zagranicy, e, z Rumunii, z Litwy, Łotwy, Estonii. E, Tych klientów jest coraz więcej. E, Dużym zainteresowaniem wśród nich cie- cieszy się nasza zastawa stołowa, a także te właśnie nowości, perełki, które e, tutaj pokazujemy pierwszy raz.